W tym odcinku nagramy sobie Geometry Dash World, może potem nagramy normalne. Na początku kilka spraw, ogłoszenia parafialne, agentka zamknij ryj, nie przeszkadzaj mi w nagrywaniu. A więc dobra, możemy zaczynać. Na początku to pierwsze coś. Ja już kiedyś grałem w Geometry Dash, więc trochę umiem. Jaka by była, gdybym zapomniał włączyć nagrywanie. Tak, super, super odcinek, nie będę nic gadać chyba prawie, bo muszę się skupić i mam trochę mały katar. Posłuchajcie sobie. A, to już koniec. Myślałem, że ten level będzie dłuższy. Wyłączyłem sobie internet, żeby nie było tych głupich reklam. I robimy kolejny poziom. A, aha, trzydzieści procent. Krótkie strasznie te poziomy. Głównie nagrywam World, żeby był taki dłuższy odcinek fajny i no. Bo to jest dość krótkie. Potem zaczniemy już dopiero normalne. Jak widać, też nie jestem jakiś dobry w taki, w takie krótkie poziomy. Aj. Aj, zapomniałem wam coś powiedzieć. Łapka w górę i subskrypcja się należy. Wiem, że ty nie subskrybujesz. Statystyki mówią wszystko, patrzcie. A teraz dalej gramy. O, i kolejny level prześnięty. Wiem, że się nie mówi prześnięty, tylko prze... prześnięty. Ale beat. Głównie ta, w tej grze chodzi o to, żeby klikać i żeby to po prostu skakało. Jak ktoś nie wie. I gra czasem często wygląda na łatwą, ale niektóre poziomy są naprawdę trudne. Więc jak nie będę umiał przejść jakiegoś, yy, to... Yy, to... To jest trudny poziom. O, od, od rakiety zaczynam. I będę nagrywał różne wersje Geometry Dash, bo jest kilka wersji. Geometry Dash World właśnie chyba sobie przejdziemy od razu na jednym odcinku całe. O, słupki! Chcą mnie zabić! O, przeszedłem.
Dobra. Sprawdzimy sobie... O, są skiny różne. Wezmę sobie może to. Tutaj sobie można jakieś rzeczy zabrać, jakieś roboty. Takie dziwne. Zmienimy sobie kolor. Mm. O, róż i... Ej, róż i... I zieleń. Idealnie. Ja będę przechodzić teraz ten poziom. Ło, do góry nogami. Ja! Ja! O nie. Padłem. No co ja zrobiłem? Ej. Widzicie, ja nie umiem w to grać. Ta gra jest za trudna na moją bawełnę. Aj, znowu w tym samym miejscu. Jakby kogoś to interesowało, to Geometry Dash jest głównie darmowe w y, trzy części oprócz Geometry Dash. Znaczy jest też darmowy Geometry Dash Lite, ale no tam nie ma wszystkich poziomów, to... Co?
Dwie części są darmowe.
Trzy.
Nie.
Agentka mi w tym momencie przeszkadza w nagrywaniu.
Nie, bo jest World i Sub-Zero, a Geometry Dash Lite to jest bezpłatna wersja Geometry Dash.
Ale jest też Geometry Dash Meltdown!
A, tak.
Z agentką się teraz kłóciłem, które, jakie są wersje, bo ona sobie zapomniała, że to... O, klikać muszę dalej. W rakiecie muszę przytrzymywać, a tutaj muszę klikać, żeby to latało. Ja. Fajne muzyczki tu są. Trudna, ale fajna gra. Ła! Zabiła mnie ściana. Skupienie. Level hard. Nie!
A, a tak w ogóle do Geometry Dash, co do Geometry Dash Lite, to tam, y, to tam nie ma wszystkich poziomów. O mój Boże! Nie! O, jakiś kluczyk. To są chyba do takich innych poziomów jakiś, nie mam pojęcia jakich. Potem sobie sprawdzimy może. Jak przejdę tą grę. Nie! Dobra, więc wracamy do naszej cudownego statku kosmicznego. A! Za późno kliknąłem. Wiem, kreatywny odcinek, dużo mówię w tym momencie. Przynajmniej mam pewność, że Watka mnie ogląda. Ale ty też masz zasubskrybować i oglądać. Wiem, widzę cię, tak. Właśnie stoję za twoim oknem. Siedzisz przed tym komputerem i oglądasz, a zasubskrybować ci się nie chce i kliknąć łapki w górę. Ale ja widzę, że, ta, że on siedzi na komputerze. Boże, nie tak. On, ona. Akurat płci nie widzę, ale widzę, że nie dał subskrypcji i łapkę w górę. Nie. Nie, nie. Ja nie, to tak rozprasza to obracanie się ekranu.
Dobra, jest dobrze. Nie! Ale pisknąłem. dziewięćdziesiąt cztery procent. Miałaś być cicho, a nie się odzywać. Dobra. Ja! Dobra, teraz jest coś takiego. Taka piłka śmieszna. Znaczy piłka, nie chodzi mi, że piłka, tylko taka piła, ale zdrobnienie od piły to piłka. Rozumie ktoś? Jeśli rozumiesz, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Jeśli wytrwałeś, wytrwałaś do tego momentu, napisz w komentarzu, w komentarzu yy, kokos. I oznacz minutę. O, krótki ten poziom był. Znaczy Geometry Dash World ma właśnie takie krótkie poziomy. Ale normalne Geometry Dash już ma dłuższe i Geometry, Geometry Dash Meltdown i Geometry Dash...
Już mnie wkurza.
Yy...
Ja wiem, do każdego momentu, kiedy z tobą rozmawiam, to będę robić taką jakby animację.
Agentka znowu coś tam odwala. Coś mi bredzi znowu. Miała być cicho. Zajmij się rysowaniem miniaturki do filmu.
Nie.
Smutne. Ja! Nie spodziewałem się, że takie coś będzie. Okej.
Dobra.
No nie!
Agentka drze mordę, bo też gra w Geometry Dash, ale nie umie przejść.
Cały czas kuje się na jednej i tej samej psile!
Tamten sk- skok, co go nie kliknąłem, to nie kliknąłem go przez całkowity przypadek. To nie tak, że jestem jakiś dobry. Boże, muszę tu przytrzymywać. Nie! To był już koniec. O! Te kolory rozpraszają i muzyka, i wszystko rozprasza. O, dobra, udało się. O, mamy jakiegoś potworka. Od razu pójdę, pójdę sobie to... Aha. Fajnie, coś do mnie mówi, nie mam pojęcia co. I mam to gdzieś. Ale gdzie ty, gdzie to jest? O, coś takiego mamy. Ale ja chcę zagrać tym. O, taki jest piękny. O. To już wszystko. No to żegnam was. Widzimy się w kolejnym odcinku z Geometry Dash albo Minecrafta, czy cokolwiek, co nagram. Pa.